Katarzyna Lubońska, gość specjalny gali FEN 24, gość specjalny, bo było ogłoszenie, rozumiem, walki z Izabelą Badurek na gali w Ostródzie. Trochę musieliśmy na ciebie czekać. I dlaczego musieliśmy tyle czekać?
A, chciałam, żebyście sobie poczekali troszeczkę na mnie, <laughs> tak po prostu.
A, no to spełniło się twoje, nie wiem, zachcianka, nazwijmy to w takim razie.
Tak. A, mówię, a niech sobie trochę poczekają. <laughs> Tak naprawdę, no, chciałam sobie troszeczkę poukładać życie jakby służbowe, prywatne.
Życia.
Tak jak sobie założyłam, wszystko się udało i teraz mogę zająć się już z powrotem MMA. Ale generalnie, jeżeli chodzi o moje treningi, cały czas trenowałam. Mówię, przerwa jest tylko i wyłącznie, jeżeli chodzi o walki.
Czyli poczułaś głód, rozumiem też, pojedynku.
Dokładnie. <laughs>
A widziałaś dzisiaj pojedynek pań? Może Anita kontra Kamila?
Tak, oczywiście. Bardzo byłam ciekawa tego zestawienia.
I jak? Czujesz niedosyt, czy wręcz odwrotnie?
No, wiadomo, walka mogłaby troszeczkę dłużej potrwać, ale po co?
Szybko poszło.
<laughs> I tak, no nie ukrywam, że chciałam, żeby Anita to wygrała i wiedziałam, że to wygra.
A odnośnie Izabeli Badurek, no to to jest zawodniczka doświadczona, na pewno warto mieć taką zawodniczkę w rekordzie, ale możesz powiedzieć właśnie coś o ostatnich pojedynkach może Izabeli. Jakby taką twoją ocenę jej pojedynku.
Właśnie, czy ona, ostatnia jej walka to chyba była z Judytą, z tego co kojarzę.
Tak, chyba tak. Przegrana. Ku zaskoczeniu.
Przegrana, jeszcze nie widziałam tak całej tej walki, ale z tego co kojarzę, chyba cała ta walka odbywała się w stójce. No wiadomo, Judyta bardzo dobra zawodniczka stójkowa, potrafiła sobie poradzić z tym, żeby no, nie dać się obalić.
Dużo w stójce.
A wcześniej chyba Iza walczyła na Ladies, walczyłyśmy na jednej gali. Ale myślę, że też nie ma za bardzo co brać pod uwagę tej walki, bo jej przeciwniczka to było jakby chyba dwie kategorie wyżej, z tego co pamiętam, Iza wzięła.
Nie wiem, czy wcześniej nie była nalepka? Przed Judytą? Musiałbym sprawdzić w rekord.
Aha.
Mam sprawdzić?
No już nie pamiętam. <laughs>
Nie sprawdzać. Na TFL-u, no. No właśnie. Kamerzysta podpowiada. No dobra, mniejsza z tym. W każdym razie bardzo dziękuję w takim razie. Czy, nie wiem, powinniśmy coś jeszcze wiedzieć, co nieco więcej, nie wiem, coś się wydarzyło ciekawego u ciebie, co powinniśmy wiedzieć?
A co byś chciał wiedzieć? <laughs>
No jest kilka rzeczy. Dziękuję w takim razie.
Dziękuję.